Próbujesz ukraść 400 dolarów kaucji, zachowując się jak palant. W porządku, teraz możesz nam zapłacić 1300 dolarów. Part 1. Ta historia ma miejsce jakieś 5 lat temu, kiedy mój mąż i ja byliśmy spłukanymi studentami z małym dzieckiem. Ciężko pracowaliśmy, aby pozwolić sobie na nasz gówniany mały dupleks, 600 dolarów miesięcznie i niezbędne rzeczy, jednocześnie próbując ukończyć nasze stopnie naukowe, aby pewnego dnia pójść naprzód. Nasz dwupoziomowy apartament był jednym w całej dzielnicy należącej do dużej firmy i zarządzanej przez bardzo podejrzane małżeństwo, które mieszkało na tej samej ulicy. Zanim urodziło się nasze dziecko, zrobiliśmy normalną rzecz podekscytowanego nowego rodzica, malując jego pokój dziecięcy i dekorując bla bla. Nasza umowa najmu wymagała pozwolenia na malowanie, które uzyskaliśmy od zarządcy nieruchomości, męża pary. Nalegał, że wszystko będzie w porządku, a ponieważ byliśmy młodzi i naiwni, nie dostaliśmy tego na piśmie, ponieważ był tak wyłużowany. Więc pomalowaliśmy i ruszyliśmy dalej z naszym życiem. Chwilę później nasza umowa najmu dobiegła końca i złożyliśmy wypowiedzenie, ponieważ przeprowadzaliśmy się bliżej szkoły mojego męża. Zarządca nieruchomości był wyrozumiały, wszystko było w porządku i zaplanowaliśmy inspekcję przy wyprowadzce. Przed tą inspekcją poprosiliśmy go o nazwę koloru farby, której musieliśmy użyć podczas ponownego malowania pokoju dziecięcego. Odmówił, mówiąc, że nie ma potrzeby malowania, ponieważ i tak jesteśmy tam tak długo, że pomalują cały dupleks. Dobra, spoko. Nadszedł dzień inspekcji. Opuściliśmy dom w lepszym stanie niż go zastaliśmy, poza niewielkim obszarem podartego dywanu wzdłuż szwu w drzwiach. Zarządca nieruchomości przeprowadził inspekcję i powiedział, że wszystko wygląda świetnie i powinniśmy odzyskać całą naszą kaucję, 400 dolarów, minus kilka dolców za podarty dywan. Brzmi nieźle, szefie. Rozpoczął się okres kilku tygodni, w którym czekaliśmy i czekaliśmy na naszą kaucję, w końcu zostawiając wiadomości z fałszywymi obietnicami lub w ogóle nie oddzwaniając. Ostatecznie, ponad miesiąc później, zakończyło się to rozmową telefoniczną z zarządcą nieruchomości, w której powiedział, i pamiętam to prawie dosłownie, nie wiem, czym się tak martwisz. To tylko 200 dolarów, które odzyskasz.
Wymienił pomalowany pokój dziecięcy i ogromny bałagan pozostawiony za sobą jako potrącenia, a ja zimno poinformowałem go, że pójdziemy wtedy do sądu, ponieważ nie czuliśmy się winni z tych powodów, miejsce było nieskazitelne. Kiedy wychodziliśmy, poza 6 pakiem piwa, które zostawiliśmy mu w lodówce za bycie wyłużowanym. Niecałą godzinę później oddzwonił i jakimś cudem nasz czek ze zwrotem pieniędzy właśnie pojawił się na poczcie. Wiedząc już, że próbuje nas wykiwać, zainstalowaliśmy na moim telefonie aplikację do nagrywania, stan, w którym jedna strona wyraża zgodę, i udaliśmy się do biura. Czek rzeczywiście opiewał tylko na 200 dolarów z naszego depozytu i nie zawierał listy tego, za co nas obciążyli, ważny szczegół. Celowo nakłoniliśmy go do przyznania się, że kazał nam nie malować i że dom wyglądał świetnie przy wyprowadzce, i poszliśmy naszą szczęśliwą drogą. Plan zemsty już się rozwijał. Nie zrealizowaliśmy czeku i zamiast tego wysłaliśmy e-mail do dyrektora generalnego całej firmy zajmującej się nieruchomościami, kopiując zarządcę nieruchomości i szczegółowo opisując cały proces.